Pytanie, gdzie pan spędzi tegoroczne wakacje?
W Katowicach.
A ogólnie co pan będzie porabiał?
<laughs> Szukał pracy.
Czyli będą to bardziej takie wakacje pracowite, nie interaktywne, nie sportowe.
No ja już jestem po tym okresie, kiedy czekało się na lipiec, sierpień i się odpoczywało, więc teraz to już wakacje dla mnie jakby przestają istnieć. To jest tylko taki desygnat określenia 2 miesięcy, lipca i sierpnia, i nic poza tym.
Nad morzem.
A dlaczego akurat nad morzem?
Czemu nad morzem? No pewnie jest fajna pogoda nad morzem, fajny klimat.
A kiedy wyjeżdżasz?
W tym tygodniu.
Czyli krótko mówiąc, szkoła się skończyła, wakacje za pasem, fajnie trochę odpocząć po całorocznej nauce.
Dokładnie.
Dopiero we wrześniu i nie mam pojęcia, pewnie jakaś objazdówka po Polsce.
A konkretnie interesują panią jakieś zamki, góry, morze?
Generalnie wszystko. Z moim mężem tak co roku jeździmy, jest bardzo fajnie, więc w tym roku pewnie też.
Wakacje gdzie pani zamierza spędzić?
Ja jadę do Warszawy, tutaj w Katowicach, basen, różnie.
Czyli warto na świeżym powietrzu spędzać wakacje.
Nie lubię w domu spędzać czasu, lubię właśnie na świeżym powietrzu.
A co pani może naszym widzom polecić na tegoroczne wakacje?
<laughs> Nie wiem. Ja miałam... O, Susiec lubelskie, tam byłam ostatnio z babcią. Nawet fajnie.
Czyli jak najbardziej Lubelszczyzna.
Tak, tak. Bardzo w ogóle inne powietrze jest tam. I w ogóle tutaj w ogóle wszystko remontują, a tam jak się wiedzie w ogóle te lasy, w ogóle inne powietrze. Fajnie tam się czułam w ogóle.
Krótko mówiąc, dużo czystsze.
Tak, w ogóle tam nie ma takich tych hut i w ogóle takich rzeczy. Tam jest w ogóle sam las, w ogóle inny zapach.
Będę spędzał wakacje w Ustce jeszcze i będę jechał do Lachowic.
Jeszcze nie wiem, jeszcze nie wiem.
Ale to będzie góry, morze, jakiś rower.
Raczej tak pod gruszą gdzieś. Pod gruszą, do rodziny, nie?
A pan?
Ja na działce.
Czyli takie bardziej interaktywna przygoda z działką. A uprawia pan coś na tej działce?
No, nie, nic. No drzewka. I trawa sama rośnie.
Ja chcę pracować, <laughs> a więc nie mam za bardzo takiej perspektywy tego. No, wakacji żadnych.
A pan?
Ja podobnie, pracować chcę.
A dlaczego pracować, a nie odpoczywać?
A to rok szkolny z odpoczywania. <laughs> Nie, po prostu, no, żeby mieć własne pieniądze i odciążyć rodziców, prawda? A dwa, no, kiedy popracuję? Na studiach jest ciężko tak coś znaleźć.
Tak, dokładnie, własny zarobek i no, doświadczenie umyka, prawda? My już mamy po 21 lat i no ciężko.
Kiedy to zdobędziemy?
Tak, potem będzie ciężko na rynku pracy.
A na wakacje jeździłem już w latach ubiegłych i po prostu teraz chcę tutaj w domu spędzić raczej i pracować właśnie.
Praca, proszę pani.
A oprócz pracy?
Praca.
Ja mam zwiedzenie Ziemi Świętej.
My pracujemy i podróżujemy.
<laughs> Bardzo bym chciała właśnie odwiedzić Ziemię Świętą. Mam nadzieję, że mi się to uda. Właśnie planuję w listopadzie pojechać.
Katowice są fajne na wakacje.
Tylko że nie przez Egipt, no może <laughs> jak się uda, jak te rozruchy miną, to może mi się to uda.
Ja nie jestem z Katowic, ale mieszkam w Katowicach od miesiąca, jestem zachwycona miastem, jest dużo możliwości spędzenia wolnego czasu. Poza tym mamy super pracę tutaj w Katowicach i ona też nam po prostu gwarantuje fajne możliwości na wakacje, czyli lecimy wszyscy do Londynu na przykład.